Klasykę lubię za to, że te książki są zawsze dla mnie wyzwaniem, takim literackim. To nie są książki, które przeczytam w jeden czy dwa wieczory, ale książki, nad którymi się zawsze pochylam, zamyślam, czytam je trochę dłużej, czasem tygodniami, czasem miesiącami. I klasyka to jest dla mnie takie trochę odkumanie listy lektur i tego, co w szkole zawsze trzeba było przeczytać, bo teraz sama decyduję, co z klasyki czytam, sama dobieram te lektury i bardzo też cenię je za to, że one są mocno intertekstualne i tam jest dużo odniesień do innych tekstów kultury, do innej klasyki. Więc czytanie klasyki to jest taka podróż przez najlepsze morze literatury. A skoro mowa o morzu literatury, to nie mogłabym polecić klasyki ze serii skandynawskiej, Poparzone dziecko Stiga Dagermana. To jest jedna z tych książek z klasyki naszej skandynawskiej, którą wydaliśmy i którą czytam sobie właśnie tak niespiesznie, która, która zabiera mi trochę więcej czasu niż normalna książka, ale jest bardzo interesująca i z każdą kolejną stroną można odkrywać naprawdę ciekawe rzeczy o ludzkich, o ludzkich, o, o relacjach, więc bardzo serdecznie Wam ją polecam, podobnie jak całą klasykę, nie tylko skandynawską.
Dlaczego wracamy do klasyki? Otóż dla, do klasyki wracamy, jak to mawia profesor Ryszard Koziołek, po to, żeby mieć, żeby czuć wspólnotę z innymi ludźmi, z ludźmi, którzy właśnie te klasyczne teksty, tak jak my, znają. To buduje jak naszą tożsamość europejską, światową i tak dalej. No to taka oficjalna odpowiedź. A dlaczego powinniśmy wrócić do Hamsuna? Na pewno większość z Was kojarzy Głód, nawet jeśli nie czytała, no to Głód Hamsuna kojarzą wszyscy. Głód, taka jego pierwsza, poważna, największa jego powieść. To jest druga jego powieść powa- poważna, tak zwana. I szarady są, są, tu są bardzo różne wątki. Jest nawet, są, są motywy kryminalne, są wątki egzystencjalne, ale wydaje mi się, że głównym powodem, dla którego warto te szarady przeczytać, jest to, że Hamsun już pod koniec dziewiętnastego wieku, to znaczy on wyprzedził swoją epokę, tak? Jak to się mówi często o, o niektórych ludziach. On potrafił pisać tak jak Joyce albo jak Virginia Woolf pisali dopiero ileś tam lat po nim. Hamsun naprawdę, oprócz tego wszystkiego, co można o nim powiedzieć jako o człowieku, był autorem wybitnym pod niektórymi względami. Dlatego czytajcie Szarady. No i tyle.
Czytam klasykę, bo wtedy zawsze wiadomo, czego się spodziewać. Jak się chce takiej naprawdę mega dobrej książki i nie ma się ochoty na ewentualne rozczarowania, to wydaje mi się, że klasyka jest zawsze dobrym wyborem, bo no nie bez powodu jest uważana za klasykę. A poza tym czasem po prostu jest dobrze porównać sobie jakieś nasze współczesne pisanie z tym takim, wiecie, pięknym, trochę starszym, z trochę innym językiem. Ja bardzo lubię klasykę i często do niej wracam.
Jeśli chodzi o naszą serię skandynawską i klasykę skandynawską, to ja oczywiście wybieram Pożegnanie z Afryką Karen Blixen. I już nieraz o tym mówiłam, że to jest po prostu jedna z takich książek mojego życia. To jest taka książka, którą przeczytałam w liceum i mnie olśniła. Nauczyła troszeczkę, jak patrzeć na innego, na odmienność, że można pisać z taką jakąś czułością o Afryce, o ludziach, którzy tam żyją. I to pomimo, że ta książka była napisana tak dawno temu i że tam troszeczkę czasem trąci myszką, to w niej jest po prostu jakieś takie ponadczasowe piękno i szacunek dla innego człowieka.
Dlaczego warto wracać do klasyki? Dlatego, że poza zmianą anturażu klasyka ma to do siebie, że zawiera treści i wartości, które są aktualne dziś. I tym wygrywa dobra literatura. Są różne mody, są mody na różne gatunki, na różne trendy, ale klasyczna i dobra literatura zawsze się obroni. Dlatego właśnie warto wracać do klasyki. Dlaczego warto czytać Poparzone dziecko? Bo to jest jedna z tych powieści, która być może nie ma spektakularnych zwrotów akcji i wciągającej fabuły. Oparta jest to ona przede wszystkim na postaciach, na postaci ojca i syna i mówi o jednej z najtrudniejszych relacji pomiędzy właśnie synem i ojcem po odejściu matki. Napięcie rośnie, sytuacja, mm, sytuacja niebezpiecznie nabrzmiewa i finał na pewno Państwa zaskoczy. A tak jak już powiedziałam, klasyka daje nam ponadczasowe treści, więc dlatego warto sięgnąć po Dagermana.